Cześć, siemanko, z tej strony Skremi 96 i w tym odcinku sobie zagramy w wojny, no jakby to wojny, jak to się nazywa? No wojny morskie. No to oczywiście tutaj musimy podbijać jakieś różne planszy. Jeżeli podbijemy jakąś wyspę, na przykład tą wyspę, no to wtedy dostajemy dwa razy więcej pieniędzy. Ja sobie w tą grę już raz zagrałem, jest fajna. Dobra, a to włączamy, no to zaczynamy grać. Dobra, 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 nie musisz mi mówić. 20 tysięcy dolarów jest. Okej. A jest. Poczekaj chwilę. O matko. Dobra, widzowie, na razie będę musiał, no to sobie będę musiał troszeczkę tutaj pokombinować, czyli że po prostu pokupować różne rzeczy, żeby mógł sobie zrobić rebirfa i wtedy będę mógł sobie kupić na przykład lepsze statki. Będę mógł sobie kupić lepsze statki. Zobaczcie. Pokażę wam na chwilę. Czyli na przykład, zobacz. Zobaczcie. Czekaj chwilę. Zacięło mi się. Zacięło mi się. Ja się zresetowałem i tutaj mój trup leży. O, już nie leży, dobra. No nareszcie, no bo... Dobra. Tu możemy sobie ogólnie pokupywać wszystkie statki. No tutaj co widzicie teraz, no to są wszystkie statki, które ja mogę kupić. No, kiedy mam jeden rebirth zrobiony, a kiedy będziemy mieć drugi rebirth, to wtedy będziemy mogli sobie takie statki pokupywać. Okręt wojenny. Naciśnij legendarny. Dobra. Ciekawe, czy to można kupić. A nie, tego nie można już. Dobra, wyjście. Dobra. No to my na razie będziemy... Oto dla was to będzie jakieś 2 sekundy, dla mnie to będzie pół godziny. Bo ja muszę wszystkie rzeczy pokupywać i tak dalej, i tak dalej. Widzimy się za chwilę. Dobra, to teraz już sobie, no. Rebirth, no ogólnie to do rebirtha to potrzebuję jakieś 10%. No, ogólnie to ja potrzebuję kasy, a teraz nie mam kasy, więc pójdziemy na bitwę. Odrodzenie. Dobra, to jest taki mój podstawowy statek. Oto strzelamy, atakujemy, niszczymy. Flop. O nie, radar.
O nie, radar tutaj przypłyną inne statki. Ale dobra. Idziemy podbić jedną wyspę. Spróbujemy podbić taką jedną wyspę, tam gdzie jest ten wulkan. Jeżeli widzicie w ogóle. <laughs> Nie no, oczywiście, że widzicie. Uj, ktoś mnie strzelił tutaj. Ale dobra. Oto jedziemy dalej. Płyniemy dalej. Kiedy dopłyniemy, no to wtedy... O Jezus. To jest coś takiego. Dobra, kiedy dopłynę, no to widzimy się wtedy. Ogólnie to ja zginąłem, więc... Idziemy jeszcze raz na wojnę. Idziemy jeszcze raz na wojnę. O, można tutaj coś kupić. Dobra, jestem coraz bliżej. A to idziemy jeszcze raz na wojnę. Zbuduj statek. Ile ten jest? 95, 83, 195, 230. Nie, stój. A, tutaj jest. 57, 48, 38. To wezmę... O, ten statek. Ja wezmę ten statek, no bo on najszybciej pływa, no i... No, w sumie tyle. A ja wezmę ten. Będę mógł strzelać. Dobra, zabiłem. 1000 pieniędzy dostałem za to. I teraz płyniemy do celu. Widzimy się za chwilkę, o ile z powrotem nie zginę. Ogólnie to ja popłynąłem w złą stronę, no bo tutaj jest ta wyspa. Ta wyspa, ale na tą wyspę popłyniemy w kolejnym odcinku, kiedy będziemy mieć potężniejsze statki. No to my lecimy do celu D, żeby mieć więcej kasy. Niszczymy przy okazji to i to, jakby to można powiedzieć. <laughs> Nie no. To coś niszczymy tutaj. No. 1000 pieniędzy za to. Uj, ktoś mnie strzela. Ciekawe kto? Już będzie za chwilę noc. Dobra, płyniemy już do celu, już prawie jesteśmy. Uwaga, zajmujemy. Tak. To jest już nasze. O Jezu, bombardowanie jest teraz. Bombardowanie jest. Prawie zginąłem. Jeden przeciwko jednemu. Ile życia mi zostało? Nie wiem. Jeden przeciwko jeden. Dobra, dawaj, dawaj, trafiłem go już. Nie wiem, ile życia mam, nie pokazuję mi. A nie, w sumie to ani jednego życia. On mnie ani razu. Uj, teraz mnie trafia już.
Lewa burta została uszkodzona, ale atakujemy dalej. Jezus, dwójka teraz jest. O, dawaj, atakuj, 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 atakuj. Och. Ale bitwa jest o to. Ale bitwa jest. Taka potężna bitwa, że głowa mała. Dobra. Ja się nie poddam tak łatwo. Robimy kolejne okrążenie i za chwilę będziemy z powrotem atakować. I uwaga, kolejny raz atakuje. Piu, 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 piu. O, został uszkodzony. Teraz jego muszę zaatakować, żeby ta baza była nasza. Dobra, atakuję. Strzelam. Uderzam. Bum. Uuu. Przód został trochę uszkodzony, ale dobra. Atakuję dalej. Uff, mało życia mu zostało. Mi też coraz mniej. I uwaga, kolejny raz atakujemy. Bum. Dobra. Już powoli przegrywa. Nie, on powoli. O, ale przez to, ale zaatakował. Uuu. O, on tak samo mnie tak mocno zaatakował. Ale dobra. Druga część. Muszę blisko podjechać, żeby zaatakować. Uuu, o Jezu, bombardowanie jest. Bombardowanie jest, on już zwiewa. I dobrze, że zwiewa, no bo <laughs> Samolot myśliwy. Myśliwiec. O! Dobra. Muszę się tutaj schować na chwilę. Uff. Widzę, widzicie, jaka to wojna morska jest potężna? A w ogóle to sobie zakręcę kołem. Ciekawe, co tam mi da. Plop. I zobaczmy. I uwaga. Mini wzmocnik, serio. Nie, dobra tam. Mini wzmocnik. Wróć. Dobra. I ta plansza została przeze mnie, uwaga, uwaga, zajęta. Idziemy znowu zaatakować kolejną planszę. Bo ta została przeze mnie uchroniona. Dobra, którą na C lecimy? A to lecimy na C. Widzimy się za chwilę. Ja tą tutaj bazę, to już ja, no poprzednio raz już zająłem, no i kiedy już tą bazę zajmiemy. Oj, myśliwiec leci. Myśliwiec leci. Kiedy tą bazę już zajmiemy, no to to już będzie chyba koniec odcinka. O, myśliwiec. O, masz. Przychód 5%. Dobrze. 5% przychodu zostało. No. Uj, uj, uj. Myśliwiec! Myśliwiec! Zwiwać! O, dostał. I to mocno dostał.
Ciekawe, kto to jest, kto tym myśliwcem lata. Uuu, nie, ja się nie poddam bez walki. To jest moja arena. Ty, może mój statek już leży praktycznie w wodzie, ale jeszcze się nie poddaje. Dobra, poddaje się jednak. Uciekać! Uff. Uciekać z statku! Uuu, został zbombardowany. Ale jeszcze ja żyję! To jest sukces, jeszcze ja żyję. Ciekawe, gdzie ten myśliwiec jest. Tutaj go nie ma. Tutaj go nie ma. Myślę, że już wygrał, ale tu jeszcze żyje. No. No to już chyba na tyle w tym odcinku. Widzimy się w kolejnym no. Kolejny odcinek to będzie ze sklepem, a kolejny odcinek to będzie już z parkura. No to jeżeli ktoś chce obejrzeć, no to może zobaczyć. O Jezus, co jest? O nie, inny statek. Nie, został zginiony. Dobra. Widzimy się w kolejnym odcinku. Zostawić subika i lajka, no i chyba wiecie. Dobra, to papa. Pa.